Wiecie co, zajrzymy też do tego Gryzaka. Ostatnio to przyszło, to jest wydawnictwo Wilga. Pokazywałam Wam dwie tutaj gdzieś właśnie też na Instagramie, bo zazwyczaj staram się pokazać, jak coś przyjdzie, żebyście widzieli. Czekajcie, odstawię sobie ten kubeczek, bo się boję, że machnę łokciem i mi spadnie. I widziałam już w wielu recenzjach, na wielu blogach tego Gryzaka, więc się nawet zastanawiałam, czy Wam go pokazywać, czy nie, ale on jest naprawdę fajny i nie ukrywam, że bardziej podoba mi się ta część o dinozaurach, książkopotworek, no ale pokażę Wam obie, żebyście też wiedzieli, o co mi chodzi, co jest fajne, co niefajne. I zobaczcie, poznajemy to, w ogóle to jest bardzo pięknie wydane i to naprawdę szacun, bo tutaj już jest dziura, pewnie tego nie, trudno to pokazać tak na zdjęciach, ale tu już jest takie wygryzione i my możemy sobie po prostu wyczuwać dziurę. Tu jest dziura, no Gryzak już powygryzał te dziury i to jest bardzo fajne. I ogólnie pomysł też jest bardzo fajny, bo poznajemy takiego potworka, który ym, jego ulubionym zajęciem ogólnie, że podgryza wszystko, jest zjadanie książek. I on się tak wgryza stąd te dziury do książek yy, i się przegryza do kolejnej i kolejnej strony. I my tak jako czytelnicy śledzimy go i musimy go śledzić, że spróbujmy go złapać, że gdzie on jest, a Gryzaku też tam do niego e, są najróżniejsze zwroty. No i zobaczcie, on tutaj wpadł do, e, do takiej, no nie wiem, biblioteki, gdzie jest masa, masa książek. E, nie wiem, czego tu widzicie, ale on tu gdzieś jest i już się wgryzł do pierwszej książki. E, a pierwsza książka to, są, to jest Złotowłosa i Trzy misie. I spójrzcie, mamy tutaj jakby książkę w książce. E, otwieramy Złotowłosą i Trzy misie i tam śledzimy ich losy. E, wiem, że w grupie była dyskusja o tym, dlaczego to jest Jan Brzechwa. I ja szczerze mówiąc nie wiem, dlaczego Złotowłosa i Trzy misie jest tutaj podpisane jako Jan Brzechwa, bo ogólnie to jest bajka tak w oryginale, z tego co kojarzę, angielskiego autora. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale tak mi się właśnie kojarzy. Więc nie wiem, może chodzi o... Nie wiem, jak ktoś wie, niech mi powie. Ja nie mam, nie mam pojęcia. W każdym razie pomysł jest taki, że em, postacie w tej książce, one sam, tam sobie są, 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 a nagle bach i pojawia się ten Gryzak zupełnie nieplanowany i zupełnie znikąd. I on coś tam e, im właśnie psoci, broi i oni się denerwują. I tutaj w tych <laughs> trzech misiach Gryzak e, nabroił, nabroił, nabroił i wygryzł się do e, kolejnej strony. I on tak się przegryza ze strony na stronę i my tak sobie zaglądamy do różnych książek. On tam właśnie jest i on tak jakby trochę psuje te bajki, co jest bardzo śmieszne i myślę, że to jest fajny pomysł na wspólne czytanie i pośmianie się, czyli znowu zobaczcie, taka książka, przy której możemy się pochichrać, ale właśnie dla dzieci, które Wiecie, no one już znają na przykład bajkę właśnie o Złotowłosej i trzech misiach i znają o e, czerwonym kapturku, potem jest Jaś i magiczna fasola, bo na tym polega cały myk z tą książką, że my znamy te opowieści i śmiejemy się z tego, jak one zostały przekręcone. A dla dzieci, które nie znają tych opowiastek, nie znały wcześniej w jakiejś tam oryginale, przekładzie, wiecie, w jakiejkolwiek wersji podobnej do oryginału, to nie będzie aż takie śmieszne. To będzie fajne, że on tam wszedł i coś narozrabiał i te dziury na każdej stronie i to jest super, że my go tak gonimy, ale fajnie by było dzieci przygotować, wtedy oboje będziecie mieli więcej, tak jakby więcej się wyniesie z tego wszystkiego. No i tutaj gryzak się wygryzł już, najpierw złapaliśmy go do, do klatki i potem ten gryzak to jest bardzo, bardzo fajne na końcu. On się już wygryzł i <laughs> zobaczcie, mamy dziurę i on uciekł. I jest taka sugestia do innej książki i to jest ta kolejna książka, w której znajdziemy gryzaka i tutaj on się przeniósł do świata dinozaurów. To jest taki tytuł właśnie Gryzak, Księga dinozaurów i zerkamy sobie na świat i na <laughs> dinozaury i okazuje się, że on tam w tym świecie jest. Tak jak był tam taki duży obrazek z książkami, tak teraz mamy dinozaury, dinozaury, dinozaury i gdzieś tutaj jest ta, ta e, dziura, gdzie spotkamy naszego gryzaka. I e, pytały, pytałyście mnie też, czy to trzeba na przykład mieć obie części, żeby to miało sens. Moim zdaniem nie trzeba. Można sobie wziąć jedną z tych części, jeśli nie chcecie dwóch. E, między innymi też dlatego, że tu mamy przedstawionego gryzaka, e, tak jak się, nie wiem, eksponaty w muzeum gdzieś tam ogląda. E, Zaglądamy do środka i tutaj mamy opowieść o tym, kim on jest, co on robił. Tutaj mamy jego metrykę z przeszłości i tutaj są te postacie z pierwszej części, które mają do niego pretensje, no bo on im tam narozrabiał w ich książkach. No i tak, długość dziesięć centymetrów, wzrost piętnaście centymetrów, e, waga z każdą stroną większa, dieta i tutaj tak, mięsożerny, roślinożerny, książkożerny i te dwa pierwsze są skreślone. No i mamy jeszcze odciski jego łap i teraz możemy go śledzić i faktycznie go śledzimy, tylko że e, i to jest nawet takie, wiecie, zachęcenie, złap mnie, jeśli potrafisz, tylko że on teraz trafił do świata dinozaurów, a to oznacza, że jest tam niebezpiecznie, no bo dinozaury są niebezpieczne dla takiego piętnastocentymetrowego knypka. I oprócz tego, że śledzimy to, co on robi, śledzimy, jak on im tam rozrabia, to jeszcze czytamy sobie tutaj o dinozaurach i to też jest w taki zabawny sposób napisane. Chociaż są to takie prawdziwe informacje, na przykład o tym, że miały, nie wiem, tam grubą skórę, że dziób podobny do dziobów papug, no takie informacje, które są tak, takimi faktami o dinozaurach, ja by, tak, tak bym to nazwała. No i te dinozaury się wkurzają i one ciągle na niego polują, więc oprócz tego, że ten gryzak psoci, no to jeszcze ma kłopoty ze strony tych dinozaurów. Narobił sobie tam problemów w bajkach i teraz jeszcze dodatkowo gonią go dinozaury. Zobaczcie, jak się wkurzyły, ciągle tam coś do niego mówią, ciągle są tutaj jakieś takie właśnie śmieszne teksty. No i ten gryzak ucieka i się przegryza ze strony na stronę do kolejnej i cały czas jest taka bardzo, bardzo wartka akcja i ciągle jest zachęcanie dziecka do tego, że a tu zajrzyj, a tam e, sprawdźmy, a co on teraz wymyślił. I my tak, wiecie, z jednej strony się denerwujemy, no bo ten gryzak e, nie, nie jest zbyt grzeczny, że tak powiem, a z drugiej strony mu kibicujemy, no żeby zwiał przed tymi dinozaurami i on tutaj im robi najróżniejsze sztuczki i śmiechy, chichy. No i pokażę Wam jeszcze ostatnią stronę, żeby Wam już tak wszystkiego nie pokazywać. To jest tutaj tak, że on uciekł i zobaczcie, jest kolejna dziura, na końcu on się przegryzł, więc przypuszczam, że jeszcze go spotkamy w jakiejś książce.